Witam serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku, trzecim już w tym roku. Do dzisiejszego odcinka przygotowałem sześć wygranych zdrapek. Kwota, którą wydałem na zdrapki, to była dziewięćdziesiąt złotych i z tych dziewięćdziesięciu złotych udało mi się tyle wyłuskać wygranych zdrapek. Mamy Króla Casha, Król Cash, mamy koronę. Zdrapka po przejściach, drapana rano kluczem. Powydrapawałem też te liczby, no ale to chyba nie wpłynie na wysokość wygranych. Zobaczymy. Ok, no to co, sprawdzamy sobie po kolei. Zaczniemy może od owocowej eksplozji, zdrapka z numerem dwudziestym siódmym. Tutaj mam już jedną linię, więcej nie będzie, bo wydrapaliśmy wszystkie symbole. Dajemy troszkę bliżej. I sprawdzamy wygraną, jaka jest. Wygrana to pięć złotych, czyli zaczyna się w owocowych eksplozjach same zwroty, aczkolwiek nie jest to też zwrot tak naprawdę, bo kupiłem tych zdrapek cztery i na cztery zdrapki udało mi się dwie wygrane pozyskać. Sprawdzimy kolejną owocową eksplozję, zdrapka z numerem siedemnastym, a po niej sobie sprawdzimy Króla Casha. To jest nowość na moim kanale. Mamy jedną tutaj linię i sprawdzamy kolejną, kolejny symbol. A kolejny symbol to wiśnie. Czy wiśnie nam coś utworzą? No nie, nic nam już nie utworzą. Mam nadzieję, że będzie więcej niż pięć złotych. No ale ile będzie, no to się właśnie teraz okazuje. Och, jest dziesięć złotych. No dobra. To już lepiej. Kontrolne to Z. No to tutaj już znam na pamięć. Ok. Ok. Król Cash, kupiłem jedną tylko zdrapkę na próbę i okazało się, że jest korona. Korona, czyli już mamy przypisaną kwotę, która wygrywa. Ile tu można wygrać? O, pół bańki, super. Kawalerka by była. Dobra, ale jeszcze nam zostały liczby. No to widać, że tu jest czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, zresztą tutaj, tutaj mi się... Klucz to nie jest dobry, ale nie było mnie w domu, także... Dobra, sprawdzamy kolejną liczbę. Kolejna liczba to czterdzieści jeden. Nie ma. Kolejna to czterdzieści siedem również nie ma. siedemnaście nie ma, to tak zwane oboki, tak? No dobra, obok to obok. Kolejna to trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, Może jakoś daliby tą koronę, byłoby więcej. dwadzieścia trzy, to jest trzydzieści dwa, to też nie ma. Tutaj co mamy? dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. Zdrapka jest bardzo fajna, ona się fajnie mieni. Moja pani, bardzo jej się ta zdrapka podoba. Nawet zobaczymy, co odda. Nie chciałem już więcej kupować, pomimo że była pierwsza i pierwsza wygrana, bo jak będzie znowu jakaś perełka, to ja tak będę zbierał. Ona będzie leżała ze dwa trzy dni, a ja będę wykopywał puste. Dobra, i ostatnie pole to pięćdziesiąt trzy. No dobra, sprawdzamy od razu wysokość wygranej pod koroną, a wysokość to wygranej jest, już myślałem, że stuwa, dziesięć złotych. Kontrolne, a tu znaleźć pewnie kontrolne to... Dobra, nie będę przedłużał. Wiadomo, że jest korona, dziesięć złotych, innych liczb nie było. No i ekstra linię mamy, tak? Byłem obrażony, ale moja pani mi też kupiła jedną, potem jeszcze ja dokupiłem trzy i udało się na cztery zdrapki uzyskać dwie. Mamy jedną linię, tu nam utworzyła, ale jeszcze mamy cztery symbole do końca. Już wcześniej linia powstała, ale mówię, no dodrapałem, zostawię tylko cztery symbole, żeby nie drapać tutaj pół godziny, bo niektórzy się niecierpliwią, ale nie wszyscy. No ale każdy tam ma prawo, wiadomo. Nie krytykuję. Zaraz będzie hejt. Przybliżę trochę. O, ja tu sobie przybliżam, a tu mamy okulary. To już po separacji. No jak to kocha, to się obraził, czyli ja, i zaraz się obraził. Nie ma co iść w życiu codziennym też zaparte, ale dobra. To jest kanał o zdrapywaniu, a nie o moich złotych myślach. Okulary mamy jeszcze w tych, w tym miejscu. Dobra, trzy symbole. Księżyc. Czy księżyc jeszcze gdzieś nam coś utworzy? Tutaj mamy księżyc. Oczywiście, drogi widzu, zachęcam, proszę o subskrypcję. Już idzie nam nieźle. czterysta już niedaleko. Ok, nie ma więcej księżyca. Łapkę w górę też proszę zostawić. Subskrypcja też nic nie kosztuje. A co tam, można komuś przyjemność zrobić w tym przypadku mojej skromnej osobie. Krabik. Krabik jest również tutaj, w tym miejscu. Pozdrowienia dla Beatki serdeczne. I baloniki. Czy baloniki nam coś jeszcze utworzą? Dobra, tu mamy baloniki. O, za blisko chyba dałem tego zooma. Nie wiem, czy to widać, ale Już teraz nie będę się bawił. Dobra, to tutaj jest balonik, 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 balonik i jeszcze tutaj, ale nam nic nie otwiera. Mam nadzieję, że czego, niczego nie przegapiłem. Dobra, od razu sprawdzam wysokość wygranej w zdrapce Ekstralinie z numerem trzy, nie wiem czy mówiłem. Nie, oddalę ciupkę, bo to tak. O, oddalę. Okej, okej, dobra, niech będzie tak. I mamy dziesięć złotych. Tak, i gdzie to była ta linia jeszcze jedna? O, i tutaj jest ta, ta, ta linia i co nam tutaj utworzyło? Również dziesięć złotych, czyli mamy dwadzieścia. Oglądajcie uważnie, podsumowania nie będzie. A bo i po co? Odcinki nie trwają dwadzieścia pięć minut. D to na pewno jest dwadzieścia złotych. Dobra, zostały nam jeszcze dwie zdrapki, super linie. Dobra, drapiemy szybko. Tu mamy jedną utworzoną z numerem dwudziestym. Jest zdrapka arbuz. Arbuz jest w jednym miejscu, w drugim miejscu. Później mamy diament. Diament jest w tym miejscu, tutaj i tutaj. Nic to nie daje. Dwa symbole do końca. Motylek jest jeden, drugi i trzeci. Również nam nic nie otwiera. I co mamy? W ostatnim symbolu gwiazdka jest u samej góry jedna, ale nic to też nam nie daje. Bez przedłużania sprawdzamy wysokość wygranej w superliniach. pięć złotych. No dobra, dobra i pięć złotych. I ostatnia zdrapka ekstralinie, ekstralinie z numerem czternastym, kupowana już w innym miejscu. I mamy jedną linię i sprawdzamy wysokość wygranej w tym miejscu. A wysokość wygranej to również dziesięć, znaczy również no dziesięć złotych, czyli, czyli zwrot. Także na plusie chyba nie ma, ale też nie ma jakiegoś dużego minusa. Dobra, to są, drodzy widzowie, dzisiejsze wygrane zdrapki. Tak położę, żeby sobie każdy mógł jeszcze sprawdzić, zobaczyć. Nie będę podsumowywał, liczył, no bo i po co. Dalimy deczko. Król Cash, myślałem, że będzie więcej, że będzie jakaś super perła, ale nie. Tutaj była dyszka i tu jest tak. Dziękuję, drogi widzu, że oglądałeś dzisiejszy odcinki, odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie, cześć.